Jak wygląda pakowanie paczki w Abra Team? Zaczynamy sobie od autorskiego foliopaku i dorzucamy dwie wlepki gratis. Następnie bierzemy autograf. Darek wybrał dzisiaj czarną koszulkę Abra Team. Dodatkowo czapka z daszkiem, której wcześniej nie było. Dorzucamy oczywiście zeszyt, a na sam koniec brelok Abra Team. Już teraz wejdź na www.abra.yt, pierwsza linijka w opisie.
W końcu, widzowie, to mamy, popatrzcie, nowy Stumble Pass i to nie na sam koniec miesiąca, tylko jeszcze przed Sylwestrem mamy tutaj nowe pudełka ze wspomnieniami, czyli ze skinami mega popularnymi w ciągu tego roku, czy chociażby nową walutę. Ale do tego nowe skiny, czy nawet nową emotkę specjalną i kroki. Serio, tego jest naprawdę sporo. Pokazywałem wam, jak ten Stumble Pass będzie wyglądał już we wczorajszym odcinku, ale w tym momencie oczywiście go aktywujemy, kupujemy go całego. A żeby tego było mało, to jeszcze w sklepie, popatrzcie, mamy nowe świąteczne koło, między innymi właśnie ze skinem Clockworka, którego też wam wcześniej już kiedyś pokazywałem. Mamy także koło Astro, właśnie Capricorna i jeszcze do tego koło najlepsze 2023. Nie wiem, co jest niby tutaj najlepsze, ale całkiem spoko. I oczywiście mamy mnóstwo ofert na nową walutę, czy nawet nowe wydarzenia. Popatrzcie, zagranie właśnie tutaj w te Tetrimimi, nowe przejęcie, no to też dostajemy nową walutę, możemy nawet dostać nowy skin. A w kolejnym wydarzeniu, wspomnienia z roku 2023, to w ogóle tej waluty możemy zdobyć mega dużo. Ja oczywiście, żeby nie przedłużać, teraz od początku kupuję każdy jeden etap. Widzowie, cały Stumble Pass musi być wykupiony. I popatrzcie, zaczynamy od legendy, właśnie takiej Tetrimino Titan. On, szczerze, moim zdaniem powinien być minimum mitycznym skinem. No totalnie bez beki, on wygląda turbo dobrze. Ale pytanie, co się kryje właśnie w takich pudełkach, bo tego, słuchajcie, jeszcze nie wiem i mam nadzieję, że zaraz się dowiemy. Zanim jednak to zrobimy, no to uwaga, mamy nową tutaj animację, czy tam emotkę right, left, slide oraz mamy odłamki do nowego skina Eris. To, co jest ciekawe, to to, że potrzeba tylko 25 odłamków, żeby odblokować całą skóreczkę. Niby nie jest ona nadzwyczajna, ale 25 odłamków to naprawdę niewiele. Natomiast teraz uwaga, pudełko wspomnień i zobaczmy, co faktycznie może się w nim znajdować, a znajduje się w nim, okej, skin Metal Hatchling i jest to duplikat, ale my mamy jeszcze jedno pudełko i może teraz będzie coś innego, uwaga, i mamy także duplikat. Tu problem jest taki, że sama idea właśnie tych wspomnień jest o tyle ciekawa, że jak ktoś ma mało skinów, to tutaj może zdobyć ich naprawdę sporo, natomiast kiedy ktoś ma tak jak ja czy Wojan mega, mega dużo skinów, to raczej będą to duplikaty. Natomiast my ciśniemy dalej, odblokowujemy oczywiście kolejne etapy, a wśród nich, słuchajcie, jest emotka. No kurczę, akurat to jest tragedia, więc na tym się skupiać nie będziemy, ale już 100 takich okularów jako waluta? Całkiem ciekawa sprawa. 50 klejnotów, czy 30 żetonów, czy znowu 75 takich okularów także robi robotę, z tego względu, że zaraz można wykorzystać to na jedno, drugie czy trzecie koło, chociaż w tym momencie tylko jedno koło jest za tą walutę. No ale wiadomo, że prawdopodobnie zaraz będzie jakieś kolejne koło i kolejne, a może nawet i oferty w sklepie Także będą za tą walutę. Dobra, odbierzmy sobie teraz emotkę nietypowe. I nie no, świetna emotka, naprawdę wyśmienita. 50 klejnotów raz, 50 klejnotów po raz drugi i jeszcze 100 waluty. Natomiast ja wam przypominam, że jak chcecie być totalną sigmą w Stumble Guys, to na końcu sklepu wpisujcie tutaj A, B, R, A. Abra. To są tylko 4 litery, ale dzięki temu łatwiej wam wygrywać. No bo z Abra Team to wiadomo, że ma się więcej szczęścia. A my patrzcie tutaj, ciach jeden etap, ciach drugi etap. Tutaj mamy animację, słuchajcie, Snake'a. I w sumie można to zobaczyć. Okej, pokaż, jak ten Snake wygląda. No dobra, niech będzie. Tutaj mamy right, left slide'a. Okej, też spoko. Oczywiście jak odbierzemy emotkę Snake'a, no to ona także będzie taka sama jak animacja, więc tutaj nie ma co w ogóle na to patrzeć, ale żetony Stumble sobie odbierzemy. Kupimy sobie kolejne etapy oczywiście naszego karneciku, mimo że to całkiem sporo kosztuje, ale popatrzcie, tutaj ciach 50 klejnotów. Mamy dodatkowo losową skóreczkę, rzadkie lub lepsze, więc ciśniemy po pingwina Williego! Dajcie tutaj pingwina Willy, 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 nie będzie, nie będzie, będzie jakaś... Okej, jest Yeti. Yeti kotleti. Dobra, 30 tutaj żetonów. My oczywiście odbieramy, patrzcie, 100 okularów. Mamy tutaj, słuchajcie, zwykłą lub lepszą skóreczkę i tutaj może być Cristiano Suj. Dobra, dajcie, dajcie Cristiano, ale to by były jaja. No niestety, nie tym razem, bo dostajemy jakiegoś lamusa. Ale tutaj bym pominął 75 okularów. No nie, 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 nie ma pomijania. Co to ma być? Pał, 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 widzowie, to szybki strzał. Wchodź na www.abra.it i zamawiaj sobie taką epicką koszuleczkę, póki jeszcze błękitne produkty w ogóle są, bo są limitowane. Czekają na was także ciepłe bluzy, breloki, czapki, czy nawet takie kubeczki, w którym kakałko jest cieplejsze. Do każdego zamówienia dokładamy zdjęcie z autografem gratis, a wysyłka wszystkiego już w 24 godziny. Dlatego wejdź teraz na www.abra.it, pierwszy link w opisie i zamów coś swojego, na przykład taką smycz. Dobra, tutaj żetoniki, tutaj emoteczka. No wyśmienita, naprawdę rewelacja. Okej, mamy animację Tetris Puzzle. Pokaż ją, pokaż ją. Okej, jak ludzik z Tetrisa składa to, to to wygląda naprawdę dobrze i możemy to zostawić. A my powolutku zbliżamy się do końca tego Stumble Passa, a na końcu jego właśnie czekają najlepsze rzeczy. Ale zanim to uwaga, okularów 100. Okularów 75, żetonów 30, żetonów 15 i pudełko wspomnień z roku 2023. Pał, pał, pał! To szybki strzał! Okej. To jest duplikat ten sushi. Ale muszę przyznać, że nie spodziewałem się. Jestem gigantycznie ciekaw i to pewnie dałoby się sprawdzić, jakie najlepsze skiny mogą być w tym pudełku. Czy to mogło być coś specjalnego? A może na przykład górnym sufitem jest legenda? Albo mityk? Nie wiem i nie będę oszukiwał, że wiem, bo to nie zostało publicznie jakby podane. Ale gdyby zapytać twórców gry, to pewnie by na to pytanie znali odpowiedź. Dobra, klejnociki odbieramy. Znowu 100 okularów. Teraz słuchajcie, mamy kroki. Flower Power. No dobra, pokaż, jak one wyglądają. Okej, gdyby były 3D, to byłyby bardziej spoko. A tak, takie płaskie, no nie wiem, nie siedzi mi osobiście. Ale to nie nam ma siedzieć, my mamy oczywiście flagę Polski jako kroki, więc jej używamy.
Zawsze, jeżeli tylko oczywiście nie ma jakichś nowych kroków do przetestowania, no nie? Uwaga, szczęśliwe kręcenie, rzadkie lub lepsze, może teraz będzie pingwiniarz, Willy, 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 nie, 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 będzie go! Będzie szambonurek Juli Kuli Buli Duli. A my patrzcie, ciach jeden etap, ciach drugi etap, ciach trzeci etap i odbieramy sobie ciach 30 żetonów, 15 żetonów, 50 klejnotów, 75 okularów, losową skóreczkę, zwykłą lub lepszą, no dajcie Cristiano, no dajcie go, ja bym go chciał! Albo jakiegoś Lionela Messiego, to by było też potężne. Ty, no nie gadaj, że będzie legenda. No nie, no nie będzie. No nie będzie. Ale za to mamy, słuchajcie, kroki tetrisowe legendarne i to może być już 3D. Więc sprawdzamy i uwaga, tak! Ej, dobra, do tego skina to już jest przesada, że masz i skina takiego, i zaraz emotkę specjalną i jeszcze kroki Tetrisa. Ale ja je zostawiam. No dobra, ciśniemy 30 klejnotów, 30 klejnotów, 30 klejnotów i uwaga, mamy wszystko odblokowane, więc tak, 50 klejnotów najpierw sobie odbierzemy. Teraz weźmiemy sobie pudełko ze wspomnieniami, to jest chyba trzecie to pudełko dzisiaj, albo czwarte. No i widzicie, same duplikaty. Bananiarz Jan, Golden Banana, ale jazda! To był skin, którym najwięcej w życiu swoim zagrałem, na pewno. Teraz słuchajcie, odbierzemy sobie właśnie tą animację Giddy Up i pokaż, jak ona wygląda, pokaż tą animację. On serio ma jakieś lasso, co to jest? Ej, to jest spoko w ogóle, wiecie co? Mogłaby być emotka specjalna, że masz lasso i łapiesz jakiegoś typa za głowę i go to spowalnia. Oj, twórcy gry, nie musicie mi dziękować. Dajcie mi tylko przelew na $1 000 000 w zamian za ten pomysł i będziemy dogadani. A my, słuchajcie, teraz mamy Tetris Gaia. Coś specjalnego. No, on wygląda super. Ale żeby go sprawdzić, najpierw trzeba będzie wygrać giereczkę. Natomiast nam pozostaje tak jedno pudełko jeszcze i może tutaj są jakieś lepsze rzeczy. Uwaga, uwaga, uwaga. No lepsze to one nie są, skoro dostajemy Pineapple Beara, ale w tym momencie mamy jeszcze emotkę Toss a Block. I słuchajcie, ja ją już testowałem. I ona była dość ciekawa, bo ona była i na odległość, ale na blisko też dobrze biła. W misjach mamy, słuchajcie, do odebrania tutaj także naprawdę sporo rzeczy, ale to, co mnie martwi, to to, że Stumble Guys idzie do przodu, a cały czas, słuchajcie, te nagrody za misję to jest jakiś beznadziejny skin. No jakby, serio, są osoby, które chcą mieć tego skina, przecież prawdopodobnie już każdy go ma. Natomiast tu jest rzecz, którą naprawdę chciałem, a mianowicie turniej, gdzie wszystkie trzy rundy to Tetris. I tego musicie przyznać, że naprawdę brakowało. Dlatego, że otrzymaliśmy nową, naprawdę ciekawą mapę, a do tej pory wydarzenia były takie, że tylko ćwierćfinał to Tetris, więc o czym my mówimy, no nie? Teraz natomiast oczywiście ćwierćfinał też będzie pewnie giga krótki, półfinał też może być bardzo krótki, ale liczę na to, że w finale faktycznie będzie można troszeczkę tutaj pograć z tymi wszystkimi ludzikami. Dobra, tutaj nas, słuchajcie, wywaliło, ale żyjemy, w ogóle już 14-15 osób odpadło. O czym my mówimy? Co tu się dzieje? Dlaczego oni tak odpadają, słuchajcie? To tego naprawdę nie wiem, nie umiem tego za bardzo wytłumaczyć, ale no ćwierćfinał to wiadomo, że musimy przejść. Natomiast czy ktoś tutaj ma, słuchajcie, nową skóreczkę? Jest jedna osoba i jest druga osoba, tylko że jedna z nich odpadła. Dlatego trzymajcie mocno kciuki, żebyśmy z tym skinem wygrali tą grę, to następnie będziemy mogli właśnie przetestować kolejne skóreczki, dokładnie tak! Pał, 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 to szybkie strzał! Dobra, jedna osoba już odpadła, no to nieźle, to naprawdę grubo.
Dobra, ja se tutaj chilluję bombę, słuchajcie. 6 osób już odpadło, co tu się dzieje? Dobra, ja se pójdę tutaj. Ej, patrzcie, no ja se stoję w miejscu tak naprawdę i nic mi się nie dzieje. Serio, o co tutaj chodzi? Jak wy odpadacie, panowie? Ja w ogóle jakby nie wiem, ja muszę trzymać w ogóle tutaj klawiaturę albo myszkę. No dobra, teraz to czerwone się akurat aktywowały, więc może nawet warto. Ojo! Ale save to los papitos, widzieliście? Ej, powiedzcie szczerze, myśleliście, że odpadnę? Dobra, czy został ten koleś, słuchajcie, czy będzie... Oj, tak! Oj, będziemy z nim rywalizować. Więc kto okaże się być lepszy? Abera, le, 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 ule, ule, ula. Dawaj, wariaciku. Musimy tutaj z nim wygrać, słuchajcie, nie ma innej opcji, no nie? Ja tak zawsze mówię, że lubię tę mapę Tetris i tak dalej, więc nie mogę teraz odpaść tak, o, bez, wiecie, bez powodu, no nie? Ja też pamiętajcie, że mam, słuchajcie, tutaj sporo ciekawych emoteczek, więc mógłbym, słuchajcie, kogoś tutaj na przykład pał! No dobra, to trafiłem, no to nieźle. <laughs> Okej, ktoś, słuchajcie, i tak już odpadł, więc spoko, dobra, pał! O, kolce go zaatakowałem, no kurde! Ty, to co tu się dzieje? Ja może powinienem bardziej uważać na samego siebie, co? Dobra, walnę go. Nie, nie walnąłem go! Dobra, tu słuchajcie, fiolet nadlatuje, więc ja sobie tutaj chilluję. Teraz słuchajcie, czerwony, więc ja sobie też tutaj chilluję. Oj, nie, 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 nie. Takie piłeczki, słuchajcie, takich to nie lubimy. Ale dobra, najważniejsze, że słuchajcie, żyjemy. To jest najważniejsze. Dobra, cały czas jest spoko. Okej, gościa wywaliło, nas też tutaj wywaliło. Dobra, pał! O, przeżył to, przeżył to! O kurde, ale farciarz, wariacie, coś ty narobił. Dobra, ja sobie tutaj, słuchajcie, pochilluję, bo tutaj właśnie się odpalą te piłki, słuchajcie. Na te piłki to już naprawdę trzeba uważać, bo już ze dwa razy mnie, słuchajcie, tak dość byczo wywaliły, ale patrzcie. Nagle w finale ci ludzie trzymają się znacznie dłużej i to jest fajne. To, słuchajcie, jest naprawdę całkiem spoczko. Dobra, rzucamy tego. Ajajaj, trzy osoby odpadły. Dobra, idę sobie tutaj na to. Dobra, posiedzę sobie tutaj chwilę. Mam nadzieję, że zaraz, słuchajcie, właśnie te piłki. Kurde, weźcie, weźcie, niech tych piłek już nie będzie. Oj, jedna piłka, słuchajcie, mnie obroniła przed drugą, kumacie. To dobra, ja wywalam. Dostał ten typo! Ale przeżył! Dobra, cztery osoby i tak odpadły. Ej, ale teraz zauważcie, ten Tetris jest naprawdę mega kozacki. Oj, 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 dobra, tutaj trzeba odpowiednio szybko naciskać spację i wtedy spoczko. Dobra, okej, dobra, pał! No ty, uderzyłem go, jak? Jak go nie <laughs> wywaliło? To było dziwne. Dobra, nie, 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 ja tutaj nie odpadam tak łatwiutko. Nie ma takiej opcji, nie ma takiej opcji. Dobra, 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 słuchajcie, leci zielony, leci zielony. Okej, leci teraz czerwony. Lecę sobie tutaj, siedzę sobie, dobra, siedzę sobie, dobra, pał! No jak on to przeżył? Ej, je, on jest jakimś super dobrym gościem chyba, albo mi się tylko wydaje, no bo kurde. On robi emotkę i tylko stoi w miejscu. I tylko emotką jakby się, wiecie, ratuje, no nie? Nieźle. Naprawdę, słuchajcie, grubo, grubo, grubo. Bo został on i jeszcze jeden, słuchajcie, wariacik jakiś, no nie? Dobra, teraz niebieski, okej. Dobra, dobra, spoko, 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 spoko. Teraz pomarańcz będzie, dobra, to na pomarańcz sobie zostajemy. Teraz zielony. Ej, niezła giereczka nam się trafiła, naprawdę, słuchajcie, gruba. Dobra, trafiłem znowu gościa i nic mu to nie zrobiło. Nic, ale to nic. Dobra, tutaj, ej, oni widzę, że oboje jakby korzystają tylko z tego, że robią po prostu emotki, no nie? Dobra, pał!
No teraz to go wywaliłem, ale na całe szczęście dla niego, no uratował się chłop, no nie? A tak to było, słuchajcie, git, ale sami widzicie, że tych klocków już jest coraz mniej, a także, słuchajcie, coraz szybciej te wszystkie fale następują, więc tutaj robi się naprawdę dość mocno, słuchajcie, naprawdę robi się dość mocno. No uderzyłem tego typa i znowu to przeżył. Nieprawdopodobne, słuchajcie, nieprawdopodobne, ale widzicie, jak to szybko już nawala? O czym ja mówię, co to jest za gierka? Ej, naprawdę, ale szybko, dawajcie, ciśniemy, dobra, okej, okej, okej. To na pewno jest nasz rekord, słuchajcie. Gram po raz pierwszy w ogóle w życiu tak długą giereczkę i już naprawdę to nie tak, że trochę długa ona jest, tylko no kurde, my ciśniemy, słuchajcie, praktycznie na rekord. Czy wy widzicie, ile tutaj tych bloczków zostało? Zostałem sam w ogóle z jednym kolesiem, więc naprawdę już trzeba uważać, trzeba serio już tutaj totalnie uważać i musimy wygrać. I jo, jak to szybko idzie! Widzicie to? Ej, to jest tak szybko, że nie jesteśmy w stanie nadążyć tak za bardzo, ale ogarniamy, słuchajcie, ogarniamy. Dobra. Jest jeszcze okej, słuchajcie, jest jeszcze okej. Można właśnie się ratować zawsze tymi emotkami, na to trzeba jakby zwrócić uwagę i o tym trzeba pamiętać. Dobra, tutaj się cofnę w ten sposób. Tutaj, słuchajcie, błękitek leci. Dobra, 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 ale giera, ale giera, ale giera. Dobra, tutaj zbacza na boczek, dobra, spoko, spoko. Jest jeszcze okej. Ej, my tutaj gramy, nie wiem, z 4 minuty już, słuchajcie, serio. Dobra, teraz to go wywaliłem, ale czy on to, słuchajcie, przeżył? Przeżył to, przeżył. No nieźle, ej, niesamowita rozgrywka, naprawdę. Ja cię kręcę. Czy to jest, słuchajcie, jakiś rekord? Jestem gigantycznie ciekaw, czy to może, słuchajcie, być jakiś rekord polski, bo wiecie, gra jest na tyle nowa, że tutaj na pewno jeszcze ludzie nie porobili jakichś astronomicznych czasów. Może, słuchajcie, na przykład jest tutaj jakiś stoper, no nie? Ej, to by było niesamowite, jakby to był stoper i my byśmy akurat, słuchajcie, go zrobili, no nie? Yo, za pierwszą taką giereczką właśnie z ludźmi, dobra. Okej, dobra, tutaj trzeba już uważać, trzeba troszeczkę bardziej uważać, ale patrzcie, on nie odpada i ja też się nie daję, słuchajcie, ja też nie pozwalam na to, żebym, słuchajcie, tutaj teraz odpadł w tym momencie. Nie ma takiej jazdy, nie ma, nie ma, nie ma, pół. Dobra, uderzyłem go, ale on i tak pewnie to przeżyje, co? Wywaliło go! Wywaliło go! Przegrał to! Nice! Nice! Naszą emotką przegrał! Nie no, dobre las, co siedzi. Ej, niesamowite, rozumiecie? To wygraliśmy, sami widzieliście i nie zaliczyło nam winka, przez co nie mamy teraz nagród. O wow. Natomiast słuchajcie, w misjach to jest kozackie, że teraz patrzcie, 40 nowej waluty, 55 nowej waluty, 50 nowej waluty i jeszcze 40, czyli około 200 teraz dostaliśmy tak za darmo, za jakieś tam, wiecie, wyzwania. I łącznie mamy tego 1000, żeby kręcić tym kołem. I to zrobimy już jutro.